Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej lecznicy. Ja już zdążyłam zarobić tutaj pieniążki na, e, na ten test. E, także no, będziemy go robić dzisiaj. Zobaczymy, co potem będziemy po prostu robić, ale najpierw zajmiemy się zwierzakami. Tutaj mamy chyba trzy zwierzaki. Tak, mamy trzy zwierzaki, trzy koty. Mamy już na maksa, ale ogarnijmy je najpierw, bo te zwierzaki są dla mnie najważniejsze, żeby były ogarnięte, wyleczone, nakarmione, pogłaskane i w ogóle super, hiper mają się czuć. Co ja mam mu dać? Boże, e, antybiotyk. O, mam jeden, więc <laughs> fajnie. Już mamy jedną rzecz do kupienia. E, lek wzmacniający i immunosupresant. Dobrze. Okej. Pogłaszcz również. Ogólnie nagrywam to w środę o około godziny osiemnastej, a ten odcinek ma się pojawić jutro. E, bo dopiero teraz e, dałam radę wejść do gry i zrobić to, co muszę. Czy będę mogła wszystko? Tak, chyba zdezynfekuj uszy. E, podbrzusze, klatka piersiowa, dobra. Jak to już pamiętam, tak. No i uszy? Tak, zdezynfekuj uszy. I... Eee, Okej, mam wstrzyknąć ten lek. Tutaj. <clears throat> O, tam już ktoś idzie, no ale sorki, ale zajmujemy się tymi zwierzakami wszystkimi, bo trochę ich mamy. Tak ciutkę. Wylecz, nie mamy antybiotyku, no to będziemy musieli, e, będziemy musieli dzisiaj jeszcze tutaj zajrzeć. Ale to dobrze, niech tak zostanie. Wyczyśćmy również tutaj całe ich pomieszczenie. Normalnie dźwięki kocham. Nie wiem, ja może sobie to wyczy- wyciszę, bo potem będę miała problem z, z montowaniem tego. <laughs> Tak naprawdę. Tu nie mamy nikogo, tu został zabrany. Tutaj również został zabrany. I tu mamy zwierzaczka.
Mm, okej. I maść kojącą na uszach. Proszę bardzo. Dzisiaj chyba żadne zwierzę nie wraca do domu. Przynajmniej tak, tak tu widzę. Też mamy jeszcze jednego ptaka, więc wszystko jest możliwe. Wylecz wzmacniający. To tak samo. Nie dość, że tak samo wygląda, to takie same yy, leczenie ma. Nie ruszaj się. Dobra, tu chyba nie mamy już nikogo. Dobra. Wyczyść. Ja nie wiem, jak już się poradzę z tymi psami, naprawdę. Jak będzie tego tyle, plus jeszcze konie, gdzie naprawdę jest e, pewnie z końmi mnóstwo roboty. To ja nie wiem, jak sobie to poradzę, naprawdę. No ale jakoś będę musiała, prawda? E, nakarmimy ptaszka. No i zaraz się wybierzemy. Zdezynfekuj klatkę piersiową. Wybierzemy się po leki. Najpierw, by kupić taki zapas i sprawdzić, czy starczy nam pieniądze, bo jednak pacjenci są tutaj najważniejsi. A ten w klatkę piersiową. Żadne zwierzę dzisiaj nie wraca. No jednak pacjenci są po prostu tutaj najważniejsi, więc najpierw pójdziemy kupić lekarstwa, maści i w ogóle to wszystko, co nam jest potrzebne, a dopiero potem, jeżeli nam starczy, to weźmiemy sobie ten e, test. Musimy jeszcze książkę przeczytać. No, a najwyżej po prostu wrócimy tutaj i będziemy zarabiać, ale myślę, że nam starczy, już tak bez przesady. No mamy sześćset e, tutaj pieniążków na zapasie. sześćset jedenaście konkretnie. Mam nadzieję, że nic więcej nie będę musiała kupować. Tam, że książki, ale chyba nie, bo książkę chyba można za darmo przeczytać. Mam taką nadzieję. Sprawdźmy również karmę. Czy mamy wszystko? Chciałabym powoli się przenosić na tą lepszą karmę, która tu jest, ale chciałabym zobaczyć, ile ona kosztuje. Czy ja nie mogę mieć jej dostępu? Nie, mogę normalnie, nie? Najwyższej jakości ósemka. E, tu osiemnaście, bo tutaj jednak te tych... No chciałabym się jednak e, przenosić na te lepsze karmy. Kupmy tą jedną. Tutaj dla ptaków jest ok. E, dla kotków trzy kupmy, dla psów i tutaj jest ok, dobra. Chciałabym się jednak przenosić. Dobrze, mamy wszystko, nawet mamy na plusie, także idźmy i przeczytajmy tą książkę.
Boże, boję się, że to zepsuję. <laughs> Tak naprawdę. Bo już nie pamiętam, jak to się robiło. Chcę przeczytać książkę. Księgarnia nauka. Psy. Tak. Boże, tutaj, okej. Fizjoterapia, najpierw przystąp do egzaminu z tematu psy. Nieskończona, czytaj. Psy żyły u boku ludzi przez tysiące lat i dla wielu są one najlepszymi przyjaciółmi człowieka spośród wszystkich zwierząt. Pełnią wiele różnych funkcji. Mogą być psami pasterskimi, stróżami, pracować w policji lub po prostu być towarzyszami zabaw dla dzieci. Przodkiem psa jest wilk, nawet jeśli nie wskazuje na to jego rasa. Wilcze cechy można zaobserwować tylko, nie, tylko u niektórych ras, jak na przykład u owczarka niemieckiego. Psy mogą być małe lub duże, ciężkie lub lekkie, krótko lub długowłose, szczupłe lub potężne, białe, brązowe, czarne lub wciapki. Mają długie, obwisłe uszy lub małe i sterczące wraz z krótkimi i, i płaskimi lub długimi i spiczastymi nozdrzami. Spośród czterystu psich ras panuje duże zróżnicowanie i wielu z nich wydaje się nie mieć ze sobą nic wspólnego. Jednak wszystkie rasy, czy to jamniki, owczarki, teriery, pudle, sznaucery, mój piesek, bulldogi, chihuahua, collie czy też chow chow wywodzą się od wilka. Nawet jeśli wygląd psa nie kojarzy się z wilkiem, pozostaje w nich wiele pradawnych instynktów. Najważniejszym z nich jest potrzeba towarzystwa. Wilk to zwierzę stadne, które zawsze podróżuje z innymi, wobec czego pies e, musi czuć przynależność do człowieka. Dla większości psów oznacza to rodzinę, z którą żyją. Kolejnym aspektem odziedziczonym po wilku jest gotowość i chęć komunikacji. Zatem przykładem jest machanie ogonem, które oznacza zadowolenie i satysfakcję zwierzęcia. Naturalne środowisko wilka obejmowało góry, doliny, aż do la- lasów i prerii. Wilki zasiedliły mnóstwo terenów, a pozostałe stanęły dla nich otworem po pojawieniu się na nich człowieka. Psy przystosowują się do zmiennych warunków jeszcze lepiej niż wilki, gdyż czują się równie dobrze z koczownikiem, koczownikami na otwartych przestrzeniach, jak z nami, żyjących w zaciszu mieszkania. Okej. Dobra. Mm, boję się. Ale no... Mm. Dobra, zdobądź klafi. Dobra. Okej, które zwierzę jest przodkiem psa? Eee, C. Czy wilk jest przodkiem wszystkich psów? Nie, tylko duże psy, takie owczarki niemieckie, mniejsze niech pochodzą od wilka. Tak, wszystkie psy, nawet jamniki pochodzą od wilka. Nie jest pewne, czy wszystkie psy pochodzą od wilka. Pochodzą wszystkie. Dlaczego psy cieszą się z życia człowiekiem? Lubią mieszkać z nami, ponieważ źle się czują na wolności. W rzeczywistości nie są zadowolone z życia z nami. Psy są zwierzętami stadnymi, więc lubią mieć towarzystwo. To wszystko? Serio?
Serio? <laughs> Ja się tak bałam. Nienawidzę testów. Nie wiem, czy wy też tak nienawidzicie testów. I nawet jeżeli jest głupi test w grze, to i tak wy się stresujecie. Teraz mamy konie. tysiąc pięćset. Super, egzamin zdany. Wieści szybko się rozchodzą, więc nie, nie będziesz długo czekać na nowych pacjentów. Wylecz psa. Teraz mamy takie zadanie. Wylecz psa. Także trzymamy kciuki, że jakiś pies tutaj do nas przyjdzie dzisiaj. Eee, nie, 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 nie. Najpierw chodźmy wyleczyć e, tutaj kotka, który nam został. Bo nam został jeden kotek. No i już po sprawie, także idziemy do naszych pacjentów. Mam nadzieję, że jacyś są i że jakiś zaraz nie ucieknie. Dobra, jacyś są. Jest tu pies. Mały terrier jest! Funia! O, to mój stary pies. W sensie y, imię mojego starego psa świętej pamięci, niestety. Funia, o matko, i jeszcze biały terrier, ja takiego psa chciałam mieć. W sensie najpierw właśnie miało, mieliśmy mieć białego terriera, ale no jest y, sznaucer miniaturowy. E, uczestniczył w wypadku, na jego łapach znajdują się kawałki szkła. Wykonaj palpitację przednich kończyn za pomocą rękawicy przednich kończyn. Jaki on jest ładny tutaj. Dobra, od razu mamy psa. Ja po prostu trafiłam. E, Okej, zdezynfekuj przednie kończyny. I wyjąć to coś, to szkło z łapki. Proszę bardzo. Wow, stuwa. Bardzo dobrze radzisz sobie z psami. Leczenie ich nie jest już dla ciebie wyzwaniem. Kup pomieszczenie dla psów. Koniec z odsyłaniem chorych psów wymagających dłuższego leczenia. Um. Dobrze, może pobiegnijmy i zobaczmy, ile to kosztuje. Bo w sumie nie pamiętam. siedemset. Okej. Czyli musimy zarobić na niego. E, pewnie w tym odcinku uda mi się to zarobić, ale... A no kurde, idzie babo, idziesz. E, pewnie w tym odcinku uda mi się na niego zarobić, ale nie kupię go. E, chyba że będę dwieście albo więcej na plusie, co wątpię, że będzie możliwe. Albo po prostu skleję i e, jak przegram jeden dzień, to po prostu kupimy. O, mamy wielkiego psa! L- O, to jest ten, który ja chcę, tylko że jest innego koloru. <laughs> Znaczy nie, ja chcę Goldena mieć. Golden Retriever, to jest Labradora, to jest bardzo podobne. Tylko że po prostu ta rasa ma bardziej błyszczącą sierść, nie ma takiej długiej sierści jak, jak Golden. Chyba tak, tak to się różni. E, za pomocą rękawicy. Pyszczek. Jej. Ale jaka pikseloza, ale dobra. <laughs> Pyszczek, ja chcę pysk. Taka pikseloza totalna. Ale Po prostu stara gra, no. <laughs> To jest w ogóle cud, że działa mi na Windows dziesięć. Um, szyja, okej, za pomocą tego czegoś. Czy ja mogę wziąć tak? Mogę. Dobra. Mm, migdałki są spuchnięte. Strzyknij antybiotyk w tylne kończyny. Będzie wam się ten... Wstrzyknij antybiotyk w tylne kończyny. Będzie wam się to śnić. Bo ja non stop to powtarzam. Przepraszam. Staram się nie powtarzać tak tego <laughs> często. Dobrze, jest. Dobra, idziemy kupić lekarstwa, bo nam niektórych już brakuje. To ja też nie mogłabym kupić już to, to pomieszczenie dla psów, ale nie chcę, bo boję się, że potem będę miała problem z lekarstwami, a to jest najgorsze, co można zrobić tutaj. Chciałabym jeszcze trochę zarobić, po prostu. Więc może się uda, no ale zobaczymy. Wolałabym mieć tak właśnie ponad osiemset. Dobrze, ja zarobiłam, zdążyłam. E, dałam radę, że tak powiem, zarobić tysiąc czterysta siedemdziesiąt dwa tutaj pieniążki, więc możemy kupić to. Kup budy dla psów, dzięki nim e, można zahospitalizować psy. Jeśli zakupisz budy, będą one dostępne już jutro. Tak, kupmy. Mm, ja po prostu pokażę wam, jak e, one zostały wybudowane następnego dnia. E, teraz w sumie zajmiemy się tutaj kwiatkami, bo ich jeszcze nie podlewałam. Zobaczymy po prostu, jak wygląda ta psia buda, bo ja jeszcze nawet tego w życiu nie widziałam. Plus zobaczymy, co mm, szykują nam za kolejne zadanie. Po prostu. I zobaczę, czy mam zbierać na coś i tak dalej. Na tym po prostu zakończymy odcinek. Nie wiem, ile nam tu wyjdzie, pewnie jak około dwadzieścia minut. Tak przynajmniej się postaram, bo jakieś piętnaście tutaj grałam i pewnie je usunę, bo nie chcę wam tego pokazywać, jak non stop tłukę to samo. Dobra, pójdźmy jeszcze do sklepu, żeby zakupić jeszcze lekarstwa, żebym nie musiała tego jutro robić. W sensie następnego dnia. Kładziemy się tak naprawdę spać, no i oglądamy, jak będą wyglądać te psie budy. Że tak to ujmę. Śpi. Tak. Tak, wydane dwa tysiące. Tutaj, dobra. Obrotowy bonus, spłata pożyczki, żadnych leczeni pacjenci dwadzieścia. Tak, nie mamy jeszcze żadnej pożyczki, co mnie cieszy. Po kupieniu pomieszczeń dla psów możesz przy-, przyjmować chore zwierzęta wymagające dłuższej hospitalizacji. Świetnie. Kup stajnię!
Ojeju, już! Kup stajnię. Dzięki temu zakupowi nie tylko będziesz można... E, co? Dzięki temu zakupowi nie tylko będzie można dać schronienie koniom, ale również będziesz można, będzie można tutaj trzymać swojego wierzchowca. Czy ja mogę mieć swojego wierzchowca? Swojego, swojego? Tak, tak, swojego? Ile to kosztuje? <laughs> Ja, ja, niech, się, niech ja się zorientuję. osiemset. E, własnego konia oraz przechować inne wierzchowce. Okej. Dobra, ja to zarobię i... O, o Boże, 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 jak na to czekałam, jak czekałam po prostu na konie. Okej, zobaczmy. Tu mamy też... E... Powiększyć je. Dobra. Ale już, już konie, o Boże! Jak to wygląda? Okej, tak, jeszcze tutaj nie widziałam tego, więc ja jestem już zachwycona i moja ekscytacja końmi to po prostu nie zna granic aktualnie. Dobra, to zarobię. E, może nawet kupię, jak będę grała i po prostu przywitam Was z rozbudowaną stajnią i będziemy mogli prawdopodobnie już tutaj trzymać konie i będziemy, będziemy musieli zarobić tysiąc pięćset, znając grę. <laughs> To pewnie, tak, no ale dobra. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!